Jak stworzyć szczęśliwy związek? Wie prawie każdy. Ale co zrobić, żeby był szczęśliwy i trwały? Oto jest pytanie. W tym odcinku pokażę Wam 10 moich błędów w tym właśnie zagadnieniu. Co zrobić, żeby mieć szczęśliwe i trwałe małżeństwo. Zapraszam. Pierwsza sprawa. Nasze podejście. Zobaczcie, czy my wychodzimy za człowieka, który ma wady, zalety, czy za oczekiwania, jakim on ma być. Mnie towarzyszyło takie przekonanie, chociaż bardzo kochałam Łukasza, bardzo zależało mi na nim, wiedziałam, że ma wady i zalety, to nadal jakby zależało mi na tym, żeby mi coś obiecał podczas zaręczyn. Wiecie, co to było? Okej, będę twoją żoną, ale proszę cię, obiecaj, że już nigdy się nie będziesz ze mną kłócił. Pierwszy błąd. Już na samym początku tej drogi. Widzicie, jakie to było na początku już niedojrzałe? I to nie jest tak, że on mi to obiecał, ponieważ nie wierzył w to i po prostu chciał, żebym była jego żoną. Nie, on miał dobre intencje. On naprawdę tego chciał, żebyśmy byli szczęśliwi, uśmiechnięci, po prostu byli ze sobą. I uwaga, mój błąd też nie miał złych intencji, ponieważ zrobiłam to, ponieważ naprawdę w to wierzyłam, że my po prostu będziemy tworzyć właśnie takie małżeństwo. Jakie? Idealne. I to jest ten drugi błąd, który nam często towarzyszy. Chcemy związku, który nie ma wad, albo ma ich po prostu mikroskopijne wielkości, albo potrzebujemy takiego związku, który tylko nas wspiera, który sprawia, że codziennie jesteśmy uskrzydleni. Tak może nie być. I następuje rozczarowanie. Dlatego to jest kolejny błąd, to mniemanie o tym, że ma być idealnie. Nie, idealnie nigdy nie będzie. Będzie raz lepiej, raz gorzej, ale idealnie nie będzie nigdy. Trzeci punkt. Wiele osób myśli, że miłość rozumiemy dosłownie. Że możemy mówić, że miłość oznacza, że będzie tylko i wyłącznie w naszym związku miło. Przecież staramy się, przecież zabiegamy o siebie, przecież robimy wszystko, dokładamy największych swoich sił, żeby było fajnie, żebyśmy byli radośni, żeby nikogo nie krzywdzić. Przecież kto ma takie intencje, żeby stworzyć z kimś związek i żeby nie było w nim miło? No właśnie. I tu może być też błąd naszego podejścia do tematu, ponieważ jeżeli tylko tak będziemy na to patrzeć, to prędzej czy później będzie wypalenie. To prędzej czy później, przy najmniejszych już nawet problemach, nie będzie już tylko miło. I co wtedy? Nie ma miłości?
Nie, miłość jest, tylko miłości nie powinniśmy tak rozpatrywać w kategoriach dobrze i tylko dobrze. To jest zobowiązanie za drugą osobę. To jest branie odpowiedzialności za to, jak idziemy razem przez życie. Zobaczcie, jakbyśmy tak na to spojrzeli, może ten błąd wtedy nie będzie Wam towarzyszył przez życie. Czwarty punkt. Nie porównuj się do innych małżeństw. I uwaga, nie chodzi mi tutaj o to, że masz żyć tylko swoim życiem, nie patrzeć na jakieś autorytety, na jakieś super związki, którym naprawdę coś wyszło. Nie. Chodzi o to, żebyś kopiował tylko to, co się nadaje do twojego związku. Bo zobacz, każdy ma inne życie, każdy ma za sobą inną przeszłość, każdy żyje w innym obszarze, w innym kontekście, ma inną pracę, ma inne możliwości i inny tworzy związek. Więc kolejny błąd, jaki możecie zrobić, to porównywanie się. A zobacz, Sieklucka tak miło na niego patrzy. Dlaczego ty ciągle jesteś do mnie wrogo nastawiona? A zobacz, Nowak cały czas trzyma ją za rękę, gdy jesteśmy na spotkaniu towarzyskim. Dlaczego tak u nas nie jest? Zobaczcie, to jak mówimy do siebie o różnych potrzebach też ma ogromne znaczenie, ale tutaj mam na myśli to, żebyśmy porównywali się, ale w takim zdroworozsądkowym obszarze, czyli wychwytywać to, co jest fajne w innych małżeństwach, próbować u siebie tego, ale nie kopiować kropka w kropkę, bo możecie się właśnie rozczarować i popełnić taki błąd. Piąta sprawa. Związek to nie jest transakcja. Związek to jest odpowiedzialność za drugiego człowieka. Jeżeli tak na to spojrzymy, że nie jest to transakcja, jest nam prościej, bo gdy tak patrzymy na związek, że jest to transakcja wiązana, ja coś daję, ja powinnam coś otrzymać. Płacę za produkt w sklepie, otrzymuję ten produkt, tak? Mam oczekiwania, chcę ich spełnienia. W momencie, kiedy inaczej na to spojrzymy, zobaczymy w tej drugiej osobie, w swoim współmałżonku, bądź w tym, z kim tworzymy to nasze życie, partnera na życie, przyjaciela na życie, to ta transakcja schodzi na dalszy plan. To już nie chodzi tylko o to, żeby spełniać moje potrzeby i oczekiwania. Pewnie, że one są ważne i to też jest ważne w życiu, ale żebyśmy zawsze zaczynali od siebie. Im więcej dasz od siebie, tym więcej mimo wszystko otrzymasz. Szósty punkt. Ciężka, codzienna praca. Jeżeli kiedykolwiek, ktokolwiek powiedział Wam, że związek, małżeństwo, relacja to jest bułka z masłem, bo przecież to jest takie oczywiste, to wprowadził Was duży błąd. Dlaczego tak mówię? Bo jestem prawie 10 lat w związku małżeńskim, 15 lat w związku z tym samym mężczyzną. I słuchajcie, to jest codzienna walka.
To nie znaczy, że Was straszę, że będzie tylko źle i tylko złości czy nieporozumienia. Nie. Ale to jest codzienna praca nad tym, żeby było coraz lepiej. Codzienna. Naprawdę. I tak na to patrząc, nie jesteście każdego dnia rozczarowani. Tyle dni się staraliśmy, tak? Walczyliśmy o dany aspekt, znowu się nie udało. Przestajemy walczyć. Tak, wtedy się bardzo łatwo poddać. Ale w momencie, kiedy macie takie poczucie, codziennie z białą kartką, nieważne co było, przebaczamy sobie, idziemy do przodu. Naprawdę jest lepiej i łatwiej tworzyć trwały związek, nie tylko szczęśliwy na dany moment. Siódmy punkt. Brak rozmów o trudnych sprawach. Unikamy błędów. Staramy się ich unikać, ale też unikamy problemów. Czasem niepotrzebnie. Czasem warto dany aspekt jednak przegadać, jednak odważyć się na dobrą rozmowę. To jak rozmawiać, to jest temat na inny film, bo dużo błędów komunikacyjnych możemy popełnić po drodze. Ale tutaj chcę się skupić na tym, że żeby związek był trwały, to te rozmowy muszą następować, nawet jeśli są bolesne, jeśli to są trudne tematy. Bo gdy je zamiatamy pod dywan, gdy uważamy, że samo się coś rozwiąże, to wtedy to się nawarstwia. I często z takich właśnie małych rzeczy sączy się taka ropa i jad, która potem prędzej czy później wybije. I może być to właśnie wasz pierwszy kryzys w związku. Więc warto o trudnych sprawach też rozmawiać, ale jak to robić? Mam nadzieję, opowiem Wam w kolejnym filmie. Ósmy punkt. Randki. Tego nie można zaprzepaścić. O tym nie można zapominać. I uwaga, nie szukajmy tutaj wymówek, bo te znajdziecie zawsze. Trudny projekt w pracy. Nie wysypiam się. Małe dzieci. Nie ogarniam. Słuchajcie, każdy by chciał, żeby doba miała 48 godzin, ale zastanówmy się, czy gdyby ona była wydłużona, czy na pewno byście dobrze sobie ten czas organizowali i znajdowali czas na małe spotkania małżeńskie, chociaż krótkie? Obawiam się, że nie. Bo zobaczcie, to nie jest kwestia długości doby, tylko naszego realnego planowania. Uwaga, realnego. I to, czy te randki są dla nas ważne, czy to ma dla Was znaczenie, że codziennie macie dla siebie tą chwilę. Ile by nie było obowiązków. Pewnie, że czasem trzeba odpuścić. Pewnie, że to nie ma być sztucznie tworzone spotkanie. Ale czy aby na pewno zawsze jest tak, albo bardzo często, że tego czasu Wam akurat na te spotkania brakuje? Właśnie to tworzy trwały związek. Regularne rozmowy, bo jak raz w tygodniu się spotkacie i Wam się nakumuluje przez cały tydzień wiele rzeczy, nie tylko złych, ale też tych dobrych, to macie takie poczucie, że Raz w tygodniu, jak byliśmy parą, jeszcze przed ślubem, tyle mieliśmy dla siebie czasu. Czekaliśmy na te spotkania. A teraz nam to spowszedniało. To jest taki błąd, który też może na początku wydawać się mały albo nieistotny, ale z biegiem lat, kiedy jest coraz więcej problemów, bo życie jest trudne, ale też jest fajne. Z biegiem lat może być Wam po prostu coraz trudniej. Planujesz tyle rzeczy, wyjazdy, spotkania, super wydarzenia. Planuj też z pełną odpowiedzialnością randki z mężem. 30 minut. To nie musi być idealne, ale miej to zapisane i uważaj to jako ważny punkt Waszej relacji. Dziewiąty punkt. Seriale i filmy romantyczne. Czy coś w tym złego, że oglądamy filmy o miłości, seriale, które przecież tyle poruszają wątków, tak? Tyle problemów dotykają, które też mnie dotykają na co dzień. No ja kiedyś ten błąd popełniłam. Tutaj też wracamy do tego punktu błędu, gdzie porównujemy się do innych, gdzie w telewizji, w filmie ta rodzina przecież tak dobrze funkcjonuje. Niby tam jakieś problemy mają, ale kończy się happy endem. Zobaczcie, ile seriali bądź filmów romantycznych kończy się na momencie ślubu. Mało kiedy pokazuje się to, co się potem wydarzy. To nie znaczy, uwaga, że ja Was tutaj straszę, że po ślubie czy w trwałym związku coś się zaraz zacznie sypać. Niekoniecznie. Ale chodzi o to, jak się do tego odnosimy. Czy żyjemy tu i teraz z tym konkretnym naszym człowiekiem, z którym tworzymy ten trwały związek, chcemy, żeby takim był, czy jednak żyjemy w świecie nierealnym, w mediach społecznościowych, gdzie się naoglądamy pięknych rodzin, uśmiechniętych, które rzadko mówią o swoich błędach. Takie porównywanie się właśnie do seriali mediów społecznościowych jest bardzo, bardzo niepokojące i w trwałości związku może trochę namącić. 10. punkt. Dbanie o siebie po ślubie. Ślub. Piękny dzień, na który czeka wiele osób. Staramy się, zabiegamy o siebie. Dlaczego po ślubie to się rozjeżdża? Uwaga, nie zawsze, ale bardzo często odpuszczamy w pewnych sferach. Przestajemy na przykład się tak mocno rozwijać, bo przecież ktoś już nas poślubił, wie, kogo sobie wziął za współmałżonka, no to po co mam się teraz starać? Po co mam teraz rozwijać swoje talenty? Po co w ogóle przebierać się z piżamy, biegać tak do południa? Takie to proste. Przecież nie powinien mnie kochać za to, jak wyglądam. To się zgadza, bo uroda przemija, bo będziemy być może kiedyś schorowani. I to się zgadza, że nie powinniśmy siebie kochać za wygląd zewnętrzny. Ale czy to nas usprawiedliwia, żeby nie dbać o to, żeby na przykład mężczyzna Raz na jakiś czas założył fajną koszulę, popsikał się perfumami, przytulił się wtedy do żony. Czy to nie oznacza, że żona mogłaby znaleźć taki złoty środek? Nie mówię, że ma chodzić w super kreacjach albo w rozciągniętych dresach. Na pewno nie ma takiego rozwiązania, które byłoby dla ciebie i wygodne, i ładne. Zobaczcie, dbajmy o tą sferę. I nie dlatego, że to jest pusty slogan, ale chodzi też o to, że dbanie o siebie to też jest wasz nastrój, wasza radość. Pomimo problemów, to jest wyzwanie. Trwałość związku zbudujemy, kiedy pokażemy tej drugiej osobie, że tak, teraz jest trudny moment, naprawdę ciężki, można się popłakać, można się wyżalić, ponarzekać, ale czy tak jest 365 dni w roku? Niekoniecznie. Więc szukajmy takich drobnych rzeczy, które nas cieszą, dbajmy o siebie nawzajem, zabiegajmy o siebie, zapraszajmy się na spotkania, na randki, piszmy sobie liściki, chowajmy sobie w książkę. Kocham Cię. Potrzebuję Cię. Dziękuję, że jesteś. To jest właśnie dbanie o to. Bo jeżeli postawisz sobie kwiat, który wbrew pozorom nie potrzebuje dużo uwagi, dlatego go kupiłeś, bo nie masz na to czasu, ale będziesz rzadko o niego dbał, nie będziesz zabiegał o to, żeby była to roślina dobrze dojrzewająca, to ona uschnie. I tak samo będzie ze związkiem. Będzie dobrze, dobrze, ale do momentu, kiedy jest dobrze. I to dbanie o siebie trzeba dobrze zrozumieć. To jest proces. Nie chodzi o efekty, bo może być różnie z efektami, tylko o włożony wysiłek, o tą ciężką pracę nad Twoim związkiem. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że przybliżył Was do tego, by chcieć budować nie tylko szczęśliwy tu i teraz, ale na przyszłość trwały związek. Ten film powstał w ramach drugiej edycji kampanii Siedem dusz. Kampanii, która zrzesza katolickich twórców. Bardzo się cieszę, że nasz blog Nieperfekcyjna Rodzina wziął w nim udział. Znajdziecie na blogu Siedem dusz na Facebooku nasze świadectwo, do którego zachęcam, ale też świadectwa innych wspaniałych osób, które pokazują, że nie zawsze chodzi o to, że w życiu jest łatwo, przyjemnie, ale przychodzi taki punkt zwrotny, który naprawdę daje spokój i szczęście. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na Facebook, na Instagram. Zasubskrybujcie kanał na YouTube i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!